No, czekaj.
Dobra. O, ale wyrwali plombę, wyrwali giga plombę, giga plombę wyrwali.
Jest spręż... O, o, spręż...
No, no. I pyk, jaka plomba.
D S A, S A I D.
Dobra, trzeba mu wywalić w końcu plombę.
Jest, jest, S, W, W, W.
Mu podpiąłem, a podpiętą kapuzę. Dobra, dostał Dimo, do N leci.
E.
Ty, pota. I go. Dobra, są, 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 są. To są mewing streaki, dawaj, spręż ich po prostu.
Sprężam. trzy, dwa, jeden, sprężam.
Dobra. No i teraz brawlujemy, brawlujemy ich. Zniknęli z asasinek, okej. Mm.
Tylko pamiętaj, że on zniknie. W sensie musisz go przebrawlować.
Ta, ta, ta.
O, nice.
O, super, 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 super. No B L na krypcie, nie?
Dajcie drugiego, drugiego, drugiego.
Dacie radę drugiego? Ja skrzynkę otwieram.
Nie, zmontował.
Okej, okej, okej. Ja otwieram skrzynkę, już wam mówię. Ty, pięć milionów in total, co tutaj dropło? osiem trzy sakwa znowu, co jest?
Jest na Dima. Buty spalił.
Jest na Dimo? Okej. Ile dał?
Nie wiem. Musisz bot.
A, to ja, czekaj. Yy, okej, Kosiek podepnie. O kurwa,
czternaście,
czternaście mam.
ile?
czternaście milionów.
Yy, dobra, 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 tylko teraz trzeba to jakoś mądrze przelutować, nie? Mądrze to trzeba przelutować.
Mam o- osiem dwa baga, osiem dwa baga.
Od S M S jakiś łuk pod one shot.
Dobra, to lutuj, lutuj, lutuj.
Kisor spanki na one shocie.
Yy, dobra, podpia- pod, to podtagowałem mu, podtagowałem mu, podtagowałem mu.
A, już za późno.
No, no. I pyk, jaka plomba. Super, super, stary.
Eee, what?
Meteor z nieba mu na łeb spadł, nie? Dosłownie meteor z nieba mu na głowę spadł. Ślicznie, ślicznie, tylko że to ma buty do pętli.
Ty rozpędki, rozpędki.
<laughs> Nikt go nie sperżował.
Oba.
<laughs> Dobra, lecę, lecę. Zaraz, zaraz kolejny meteor zleci mu na głowę. O, nie doleciał. Stary, milion trzysta, mówiłem, mówiłem. Ja wiedziałem, że to po prostu jest warp ziomek. Dobra. Raczej na spokojnie. Okej, super, dostał stuna. Dobra, masz purge'a jak coś?
Mam.
Masz, super. Dobra, i teraz go podpinamy.
I jak, jak odpali combo, to imo zniknij.
Mhm.
Jego.
Dobra, dziwnie się zachowuje ziomek.
Okej. Jest, no, ucieka, nie? Po prostu. W sensie...
Mhm, czy on nie ma Undeada? Undeada ma i podpinamy kombat.
Nie. Idź do eski.
Mhm. Jest do W, do W, do W, do W, do W, no.
Mam go, mam go, mam. Poty spił. Idzie s- direct do N W, direct do N W. Może N E odbił, może N E odbił lekko.
Okej. Jest N E, jest N E, jest N E, jest N E.
E, mam.
Spalił buty. Ja mam buty za pięć.
Okej.
O, za trzy, dwa, jeden, palę buty. Speed-upuję się, nie zmontuję, nie zmontuję, jest git.
Okej, super.
Dobra, jest trupem, jest trupem. Świetnie, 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 świetnie. Ja przez chwilę się zestresowałem. osiemset tysięcy, przelutuję. Uuu, poczekaj, poczekaj.
dziesięć, dziesięć. osiem, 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 osiem.
osiem?
Nie tym razem.
Nie strzelaj. <laughs>
Ale syf!
Ej, ej, nie, ej, nie, nie, ej. Ej, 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 ale ostatnio trafiłem dziesięć. Ostatnio trafiłem, nie może być.
No, ostatnio, ale stary, fioletowa trzy miliony?
No chłopaki. No chłopaki.
No, jestem w dupie. Jestem w totalnej dupie.
Jest. Jest kurwa źle.
Jest źle. Jest bardzo źle.
Uff.
Jest
Zam...
Jest bardzo źle.
okropnie chłopaki, jest okropnie.
Ciul tam w ciebie, ja miałem najwięcej.
Ciul w ciebie?
Aha. Aha. Ej, ale to, to mi się ta...
To, co, co oznacza ciul w ciebie?
Nie miło mi się, nie, nie miło, nie miło.
No mi też się niemiło teraz zrobiło.
No. A przeżyjesz?
Nie wiem.
Nie, nie wiem.
Nie wiem.
Uciekaj. Bardziej uciekaj.
Uciekam.
Bardziej, bardziej uciekaj.
No powiem ci tak, no S na dobów, nie?
No.
<laughs>
<laughs>
Okej.
Bodzio jakiś. A nie, dobra, nie takie randomy, Utopia pięć trzy.
Dobra, jakieś kiepy. Dawaj, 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 dawaj. Mam, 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 healer nowy, healer nowy, healer nowy na fejce.
Easy, easy, easy. Ja nie pomagają mu.
Dobra. No ta, olali go, olali go.
Zostawili kolega.
Teraz dopiero zdismontował jeden mu pomóc. Ale on ma heala w ogóle, what the fuck, nowy healer jest mocny. Dobra, spłynie. Powiedz, że on miał jakiś fajnego dropa. W ogóle nawet nie wiem, jaka, jaki, jaki kolor był tej skrzynki.
Dociągam.
Dobra, i dawaj drugiego, drugiego od razu. Super, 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 super.
Dwa miliony. Dwa miliony.
No i pięknie. Ej, te, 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 tego, tego, tego?
Kolejny. No, spróbuj.
Jakieś cedeki? No ja nie, nie
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
miałem cedeków, nie miałem cedeków.
Ja też
Zero to
Ale tu się ja
Dobra, dobra.
ja Dawaj,
sutów nie mam.
Łapią go?
dawaj, dawaj. No, gil gildii pomożemy. Dawaj, dawaj, dawaj. No, no, no.
Który to jest? Ten na moncie?
No, te, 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 no ten na dim- Dismoncie.
<laughs> Okej, okej.
Dawaj, dawaj.
<laughs> Nie wiem, czy ja sobie... Nie wiem, gdzie odbił. Zobacz Enkę, zobacz Enkę, zobacz Enkę. Nie mam...
Przeciwnika, przeciwnika, sto procent przeciwnika.
Dobra.
Przeciąłbym go w... No, nieważne.
Ile dał? O kurwa, dziesięć milionów!
Ile dał.
Kurwa.
To jest!
To chłopaki, jesteśmy zarobieni dzisiaj.
What the fuck?
Widzisz, jak ci przespotowałem?
Co?
To...
My łapiemy ten target, o którym my mówiliśmy, czy łapiemy jakiegoś randomowego ziuta? Randomowego ziuta, podoba mi się to.
Nie, w sensie... <laughs> Próbowałem naturkę złapać, ale był jakiś ziomek na grubo.
Slowa, oj, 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 kumpel. Buty na slowku?
Oj, oj, oj.
Karamba.
Pedruję.
No ja sobie idę przy nim, nie będę go, nie będę go straszył.
No weź go, weź go do łapy. Halo, stunik. Any stunik, any stunik, any rucik?
Ej, no.
I can, I have no stuns.
Spalił kurtkę, kurtkę, kurtkę spalił, kurtkę spalił.
No stuns in here.
Idę S A, S A idę.
Dobra, trzeba mu wywalić w końcu plombę.
Jest, jest, S. W, W, W.
Dobrze.
Dobra, trzydzieści jeden tysięcy.
Przewóz, przewóz, przewóz.
osiemset tysięcy?
No! <laughs>
No.
Co?
S, S.
Widzisz? A idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
No nie mam jak, nie mam jak, nie mam nic, nie mam nic.
No, podatnie, podatnie. Dawaj, Max, dawaj, dawaj, chociaż go dobijmy, chociaż go dobijmy.
Nie mam nic, nie mam nic.
Chociaż go dobijmy. Dobra. Spłynął, spłynął, spłynął. Super, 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 super. Yy, ale on ładny był. Fuck, czekaj, muszę potkę spić, bo ja nie mam H P. O, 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 o. Dobra, trzeba zebrać. O, stary.
Ile miał?
Eee, złapać.
Totalny jeleń. Jeszcze gościa wyzywa, nie?
To jest totalny jeleń, no.
Wiesz co? Wiesz co? On wjechał do statika.
Dołapiesz go? O ty. Pojeb.
Oj, to jest... Wiesz co, jak ci mówiłem, że to jest totalny jeleń, to miałem na myśli, że serio, to jest totalny jeleń.
Oj. Nie mam poty na inwiski.
No, to jest totalny jeleń. Został mu podpięty kombat.
Ja E, ja muszę cofnąć, bo nie mam poty.
O.
Ja nie
Spoko, spoko.
Już?
No to jest totalny. Ta, ta. Totalny jeleń generalnie jest powalony. Totalnego jelenia właśnie podcinam.
Okej.
I totalny jeleń dropnął dwa miliony.
Dobra.
Dobra. Y,
<laughs> Wiedzie.
No i może, no dziwny set ma. Giga dziwny set, N E.
Mhm.
Na koniec zbroi, zawraca, zawraca do eski, zawraca do sofa, sofa. No widzisz?
No, jest kipset dziwny.
Gi- Giga dziwny jest.
Statikowy. Statikowy ziom. To jest healer chyba. Może Max go będzie miał? Na pewno go będzie miał, zawalił się. Dobra, mam pięć sekund od teraz. cztery, trzy, dobra, jest martwy. Dobra, dostał Dimo. I teraz jakbyś go przeciągnął, nie ma, nie ma ujawnienia. Podpiął kombat chyba? Tak, podpiął kombat, super, super, super. Ile miał? pięćdziesiąt cztery tysiące? Tak, to był holas na staticzki. A zawsze spoko go złapać. Tu dalej.
Osiem.
Hmm. Jedzie w N-kę, w N-kę.
O kur...
Kapuzę mu podpiąłem, ma podpiętą kapuzę. Dobra, dostał Dimo, do N leci.
Ej.
I kolejny.
Ty.
To jest nawet fa- tamte fajniejsze nawet.
Ty, jeszcze jeden?
Generalnie to się niefajnie trafiło.
Dobra,
Może działapać
Ładny, ładny,
to zabij go, my
jeszcze jednego.
ładniejszy, ładniejszy, ładniejszy.
lecimy kolejne.
Dobra. No ten jest zabity, tylko pytanie, czy na mnie nie zdismontują tamci.
O kurde, ale ma budki.
Dobra. No ja tam wchodzę pod niego.
Mm, ładny, pięć trzy, pięć trzy, pięć trzy, pięć trzy.
Ładny?
Tak. Nie zrzucił orba? Montuję, montuję, montuję.
No, to co zmontuję na pewno. Dobra. No i dawaj, walimy go.
Czekaj, przeciągam, przeciągam.
Mhm. Ty nawet się sam przeciągnął.
Będzie walczył.
Kubaniec. Dobra, super. Ile miał? Półtora miliona. Zajebiście, tylko teraz kto to dolutuje?
Gotowe.
<laughs> No ja pot potraszuję trochę. Znaczy wilka nie zlutuję, bo nie mam dźwigu. Mhm. Nie chcemy podjąć?
A to kolejny tank,
No, mo no możesz
Popatrz, co on robi.
Heavy Mate.
podejmować.
Aha.
Wiecie co? Ja bym mógł ich podjąć rzeczywiście.
No to, to, no tylko musicie zbombić na turkę.
Popa- Bernuję im skille. Bernuję im skille. Mają wszystko popalone już praktycznie. Bardzo dużo popalili. Dobra, teraz potrzebuję pomocy.
No, czekaj.
Dobra. O, ale wyrwali plombę, wyrwali giga plombę, giga plombę wyrwali.
Jest spręż... O, o. Sprężam za trzy, dwa, jeden, sprężam.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. I orajcie, orajcie, cały czas po prostu orajcie. Na brawlik. Nie mamy healera.
Heal na lince, heal na lince.
Pamiętajcie. Mhm. Dobra.
Leży kolejny.
Do Enki, do Enki pulują, do Enki pulują.
No i po... Mhm. Jasna sprawa. Max tutaj zabije, widzę.
Próbują reseto- resetują do Enki, resetują do Enki. Będą, będą się bić,
Już.
Dobra.
będą się bić. Mam
Okej.
Ja prze...
sprężenie za pięć, za pięć sprężenie mam.
Jeszcze nie, nie, nie sprężaj, nie sprężaj, nie sprężaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekaj jeszcze chwilę. Po tym, po tym. I teraz już możesz
No.
Fajnego, mają tego nowego killa.
się odpalać. Znajdziesz sytuację, to się odpalaj.
Dwa, trzy, czekaj, dwa, jeden, sprężam.
No. Dawaj, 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 full stacka, full... O, jak? Ja dostaliśmy?
Ja.
Mm.
Dobra, to było wild.
Spajkedy na plecach bije, spajkedy, spajkedy, spajkedy sporo tracą. Dobra.
Leży kolejny.
Kolejny leży, świetnie.
Healera mniej.
Ten nowy healer fajny. Był tu gdzieś, już nie wiem gdzie.
Mhm.
Do, do, no, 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 podtikuj, podtikuj, pod...
Gdzieś uciekł. Jest, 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 jest.
Nice, nice,
Nice, nice, nice, nice.
Dobra.
dobrze, dobrze.
I on jest pięć trzy tym nowym healerem. Ej, on jest ładny. Dobra. I tam do Enki kolejny.
Nice. I dawaj tego, dawaj tego jeszcze jednego. Naturka, nie ucieknie.
Mhm, mhm.
Dolutuj go, jak możesz.
Dobra, tylko mi się już mana generalnie skończyła, nie?
Okrężem do S W za trzy, dwa, jeden.
<laughs> Mhm.
Wypoluję.
Dobra. No i super, i super, i super.
Ja, ja.
Tylko to jest group
Tam kolejny.
Dawaj jeszcze tego.
camp, nie? To jest group jeden zbieracz.
Ja.
Okej. No i super, szybko zleciał, bardzo szybko zleciał, bardzo ładnie.
<laughs>
Bardzo, a to jest w ogóle, stary, najlepsze jest to, że my to przewaliliśmy na debuffie depsowym, nie? W sensie, no, po prostu był debuff depsa. Jakby ta potka niewiele zmienia finalnie, co mi się bardzo podoba. Dobra, ja do, to ja do N W trochę odbiję.
Jest.
Y, i
Nie, dobra, to nie, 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 nie.
Jest, jest do N W, jest do N W, na pingu, na pingu, na pingu.
No dobra.
Do N W, do N W poleciał. Dobra, tylko teraz pytanie, czy to jest random ziut, to sobie lata po opence, czy on coś serio ma? To mnie realnie zastanawia.
Ja stary przewóz na Kersie?
No nie wiem, stary, dziwny był. No, powiem ci tak, dwa miliony miał, tak?
O!
Okej.
<laughs> Wcale nie było źle, wcale...
Z większych gildii ustawiają sobie makro na wystawienie B M A, przykładowo, nie?
No, no, no.
A ma fortkę? Nie ma fortki.
Nie ma.
I sobie na makrze to robią.
Wiesz co, Fokusar?
Nie no, te zasięgi są posrane. No ale no...
No ja nie...
Jakbyś mi dał speeda ze skilla.
Dobra. Ja nie miałem jeszcze sedeku, wiesz? O, dostał, nie dostał, nie dostał. Nie wiem, czy nie za szybkie Dimo. Ale może go dołapiesz jakimś cudem? Nie, no masz W, masz W, dołapiesz go. No, no, pięk, przepięknie, przepięknie. O, super, super, super. Prze przeciągnięty idealnie. Purge'a mamy w ogóle? Bo ty nie masz Purge'a na Xavixie.
Nie potrzebujemy.
Fokusar też nie ma, nie mamy Purge'a. Ale zabijemy go tak o. Dobra, super, super. Ile miał? Milion dwieście, ej!
Milion!
Te rybaki to sypią, stary!
Ja ci dokładnie
Wiesz co to?
To.
podałem.
To jest użycie mózgu. <laughs>
<laughs> Czekaj, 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 pokaż to.
Kurwa, zobacz! Nostradamus, stary, Nostradamus w gate'a leci, rozumiesz? <laughs> Nie mogę.
Znaczy, poza faktem, <laughs> poza faktem, że nic nie mogłem zrobić. Nic. Przysięgam, kurwa, nic nie mogłem na to
Ej, a to jest pofułat,
Ej, zlutowali.
A Dimo, Dimo, Dimo zrobili.
cze...
Dimo zrobili.
zrobić.
Dimo zrobili. Chodźcie na czołka, chodźcie na czołka.
Cze...
W tym czołku, jak przejdą, to wypłacimy w nich sedek.
Mhm.
Dobra, chodźcie, chodźcie. I w N E, czekajcie, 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 podejdź, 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 podejdź. Jeszcze chwilkę, w N E za trzy, dwa, jeden i teraz wypłać w N E, wszystko w N E, wszystko w N E, wszystko w N E, zajebiście, jeszcze tego D S W.
Tuna dostałem.
Bez healera, bez heala chyba, bez heala chyba.
Dobra, dobra, minus, no, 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 minus healer, minus healer i teraz dobijamy. Super, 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 super.
Dawaj tego tanka, dawaj tego tanka. No to na terkę.
Dobra, wybitne.
Ja go nie, ja go nie spirytę. Kombat podbiła.
Co to było?
Dobra, świetnie, świetnie.
Spiryta na mnie.
Co to było?
To?
No bardzo dobre rozegranie.